A dzień dobry. Nie jestem w domu, jestem u przyjaciół. Tak mi tutaj pięknie próbują ugościć. <laughs> Miłe to jest, że ma się takich ludzi, do których można po prostu wpaść i zawsze jest dla ciebie czas i zawsze jest chęć. Myślę sobie, że tak może też wyglądać trzeźwość. Trzeźwość rozumiana jako stan ciała, umysłu i ducha. To, że jest miło, że rozmawiamy, że doceniamy swoją obecność, że jesteśmy zadowoleni z tego, że ciągle żyjemy <laughs> i że chociaż nie jest łatwo, bo czasami wcale nie jest łatwo, to, że jednak możemy doceniać to, że jesteśmy, że możemy się widzieć, że możemy porozmawiać, zapytać, co u ciebie, wykazać taką troskę i życzliwość. I to jest bardzo miłe, bardzo pomocne. To jest wzmacniające. Obecność drugiego człowieka, jego takie zainteresowanie tobą jest bardzo ważne. Dodaje sił, dodaje motywacji. Sierpień miesiącem trzeźwości. Trzeźwości od alkoholu, od używek, ale myślę, że również trzeźwości rozumianej szerzej, jako to, że ja Cię widzę. Widzę Cię, jesteś tu.